E, <clears throat> mamy nowy ranking na kanale, ranking rzeczy wkurzających. No nie mam z tym dużego problemu, bo wiążę buty na podwójną sznurówkę, ale nie no siedem, bo mi się to nie zdarza. Nie zbijam telefonu do takiej małej ilości baterii. Również nie mam z tym problemu. To też mi się nie zdarzyło. Czy budziki są denerwujące? No są, ale jeżeli trzeba, to trzeba. No jakby... No ale dobra, no powiedzmy, że wkurzają. Aha. Korki? No korki, korki są wkurzające. Nie wiem, nie mam takiego problemu, żeby się wypierdalać. Też nie mam takiego problemu. Ciężko sobie bluzkę podwinąć, nie? Rękaw. Raz w życiu wylałem wodę. Na szczęście, samą wodę na laptopa. Głupi ten ranking, w sensie głupie przykłady. Do dupy.